Witajcie! Nadeszła wiekopomna chwila zamocować klosz do mojej lampy. Jak widzieliście, zmodyfikowałem jeden z takich plafonów po stłuczeniu klosza, tak żeby można było zamocować taki oto talerz od tortów, a zamocujemy go za pomocą takich ładnych, radełkowanych śrubek, a jakże z AliExpress. A biorąc pod uwagę, że są metryczne, żeby ładnie zamocować w blasze, kupiłem też taki zestaw nitonakrętek. Cały komplecik od razu z takimi śrubami do zaciskania. No, można było kupić zaciskarkę taką hydrauliczną, no ale to duże pieniądze jak na jeden raz, bez sensu, więc kupiłem takie najprostsze. Tutaj trzymamy tą nakrętkę kluczem, tą śrubkę wkręcamy, natomiast to po wepchnięciu do blachy nam ładnie tutaj spęczy, będzie zamocowane i dzięki temu będziemy mogli wkręcić normalną śrubkę metryczną, a nie bawić się w jakieś blachowkręty. I wtedy bardzo ładnie palcami będzie można wykręcać i w razie potrzeby ten klosz zdemontować. A dlaczego na trzech śrubkach, a nie czterech? Widzieliście kiedyś stołek na trzech nogach, których się kiwa? No właśnie. A jakby było podparte w czterech punktach, biorąc pod uwagę, że to szkło jest nierówne, no to zawsze by się tam gdzieś tam gibało, a przy trzech punktach będzie stabilnie. No i mamy to. Aczkolwiek nie obyło się bez podkładek, bo nawierciłem trochę otworki za szeroko.